Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin miał flash crash około 5 godzin temu. Ktoś sprzedał 25 tysięcy BTC w minutę, zrzucając cenę 115, 116 tysięcy do 110. Pamiętacie? Miałem zlecenie kupna jednego BTC po 110 500, które się aktywowało. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Pokażę Wam mój trade. Ethereum sięgnęło 5000 dolarów wczoraj. Po crashu spadło do 4700 dolarów. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie dzwonek. Teraz przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Wchodzimy na moje konto 957. Wczoraj przed crashem byliśmy blisko miliona, zanim to się stało. W tym tygodniu od 858 do 971 swing prawie 100 tysięcy dolarów z powrotem do 957. Ten miesiąc to istny roller coaster. Z 960 na 868 do 972 na 878 do 979 z powrotem na 997. Zbudowałem już duże pozycje. Jak widzicie, kilka godzin temu, o drugie razy mojego czasu, 1:30 w nocy, a może dwóch siał. Gdy poszedłem spać, nastąpił flash crash z 4159 nowego rekordu Ethereum do 9700. Mój zysk na Ethereum spadł ze 100 tysięcy dolarów do 49 tysięcy dolarów. Ton wciąż rośnie, a Bitcoin, jak widać, miał flash crash w nocy. To jest na wykresie jednominutowym, panowie. To jest na wykresie jednominutowym. Możecie zobaczyć moje zlecenie kupna Bitcoina. Spójrzcie na to. Jesteśmy na poziomie 115 tysięcy. Ktoś sprzedał bitcoiny za 25 tysięcy dolarów w minutę, cena spadła do 110 600. Moja transakcja aktywowała się przy 110 600 na jednominutowej świecy, potem odbicie do 113 tysięcy. Teraz mam 5 bitcoinów, to transakcja warta 566 tysięcy dolarów. A moja pozycja Ethereum to 381 tysięcy dolarów po flash crashu i odbiciu. Opublikowałem to na X. Możecie mnie śledzić na X, mam 110 300 obserwujących. Bitcoin miał flash crash kilka godzin temu do 110 600. Moje zlecenie oczekujące aktywowało więcej bitcoinów. To jest na wykresie świecowym jednominutowym. Swoją drogą, skuteczność zleceń kupna jest niesamowita. Wieloryb Bitcoin sprzedał 24 tysiące BTC, 2,7 mildirby dziś, powodując spadek o 4000 dolarów w minuty. Wczoraj przed snem Ethereum prawie osiągnęło 5000 dolarów, zbliżając się do 4900 dolarów. Niesamowite. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Bitcoin obecnie na poziomie 113 tysięcy dolarów.
Tygodniowa świeca się zamknęła. Ten nagły spadek zbiegł się z zamknięciem świecy tygodniowej. Ciekawe, teraz ta tygodniowa świeca jest już zakończona. Wczoraj mieliśmy odwrócony młot, świecę wybicia górnego. Niezbyt dobry znak. Potem nastąpił spadek na wykresie tygodniowym. Spadliśmy ze 117 do 110 tysięcy o 7 tysięcy dolarów dziś rano. Bot wskaźnikowy Bitcoina nadal sygnalizuje sprzedaż. Po sygnale kupna przy 80K dał sygnał sprzedaży przy 124K. Bot Guru Krypto nadal jest kupnem Blue, którym jest od lutego 2023 przy 20K. Otrzymujesz to w obu tych elementach na kursie mistrzowskim. Na tygodniowym stochastycznym spadku Flash Crash mocno zresetował stochastykę. Na dziennym wykresie Flash Crash całkowicie zresetował stochastykę. Możesz to zobaczyć tutaj na wykresie dziennym. Spadliśmy ze 115 650 do 110 500, gdzie moja transakcja idealnie się aktywowała. Widać, jak moje oczekujące zlecenie kupna bitcoina aktywowało się przy spadku. Świecy nawet nie widać. Na jednominutowym wykresie widać, że to wow, niesamowite. Aktywowało się przy 110 619. Transakcja bitcoina lekko na minusie. Transakcja Ethereum była bardziej na plusie przed flash crashem. Przejdźmy do aktywowało moją transakcję z wideo, ale wczoraj hit stop loss. Przy tej transakcji Bitcoin musiałem powiązać stop loss, ale ja nie używam, mam rozłożone zlecenia kupna w dół. To było duże wsparcie, które przebiliśmy, gdzie czekałem na wsparcie. Widać, że mamy wyraźne wsparcie na poziomie 110. Następne wsparcie po 110 to 106. Potem mamy główne wsparcie na 198. Szczerze, nie sądzę, że zejdziemy poniżej 98. Na wykresie dziennym wyprzedany. Na 4-godzinnym patrz na ten spadek. Od wczoraj, przed Fed, całkowicie wymazaliśmy mowę Powella. Szło od 11 do 117 od piątku, a w poniedziałek już wróciło do 110, więc w pełni wymazało mowę Powella i 25K spadek bitcoina. Teraz handlowałbym od głównego wsparcia, bo wyssało dużo zleceń kupna. Przy kolejnym spadku nie będzie dużo wsparcia. Wszedłbym w transakcję od 110 500, a gdy byliśmy na 17K, szliśmy mocno w spot i long. Teraz, gdy jesteśmy wyżej, musimy bardzo chronić nasz handel. Więc otwarcie 110 600 stop loss. Ustawiłbym większy stop loss na wypadek flash crashu. Stop loss 110, take profit 124, ryzyko 7,6 kran, stawka 1900 dolarów za 1000 dolarów, dźwignia 10 kran, poziom 1500 tysiąc. Taką transakcję bym zrobił na Bitcoinie. Szara linia, otwarcie 110, stop loss 1500, take profit 124. Tak bym handlował Bitcoinem. Przejdźmy do Ethereum. Ethereum miało podobnie. Nastąpił nagły spadek. Ethereum rosło.
Ethereum osiągnęło nowy szczyt 4955, potem Bitcoin spadł, ale Ethereum zareagowało łagodniej. Spadło ze 1400 do 4700 i lekko odbiło. Zresetowało stochastyk godzinowy i dzienny. Jeśli nie wszedłeś, wykorzystaj nowe wsparcie na Ethereum. Tworzy się wsparcie na poziomie 4300. Wszedłbym w tę transakcję. Stop loss 4300, take profit 4200. Główny cel 4700 800. Nikt nie wierzył, ale zbliżamy się. To transakcja, którą bym zrobił na Ethereum. Ryzyko 29 akt, 122 dolar za 3600 na Ethereum, 10 dźwignia to 36 tysięcy dolarów. To moje transakcje. Zwiększyłem pozycję w Bitcoinie. To teraz 5 BTC, prawie 568 tysięcy dolarów wartości. Dokupiłem na dołku przy 110, świetna okazja na minutowej świecy. Widać spadek do 110, aktywację i odbicie w górę. To moje aktualizacje rynkowe. Dołączcie do nas na Telegramie. 205 osób online dyskutuje w najaktywniejszej grupie krypto z 7300 traderami. W nocy aktywnie czatuje prawie 1000 osób. Mamy dwóch świetnych modów, Skubiego i Jespera, pilnujących porządku. Starajcie się uczyć od siebie nawzajem. Niektórzy są tu od 6 lat, od początku moich filmów. Dołączcie do nich. Wszystkie linki znajdziesz pod filmem. Bybit oferuje bonus 60K. To jedna z najlepszych giełd. Weex daje $200 bonusu za samą rejestrację. Giełda bez KYC, dostępna na całym świecie. Weex to bardzo obiecująca giełda. To linki do kursu i moje aktualizacje. Weex ma teraz wyzwanie futures za 2 miliony dolarów i konkurs z Bentleyem, więc dołącz. To moje aktualizacje rynkowe, ludzie. Subskrybuj, daj łapkę w górę. Mówiłem o dużym spadku bitcoina i moich aktywnych transakcjach. Pamiętaj, handlujemy krótkoterminowo w tych codziennych darmowych filmach od 6 lat. Długoterminowo handluję. Jeśli śledzisz mnie na Twitterze od 2009, próbuj zrozumieć, co robię. Nie kupuj tylko bitcoina. Głównie inwestuję w bitcoina, Google, Tesla, Nvidia. Chcę budować silne pozycje w AI i kupować na dołkach. Teraz Google jest wyprzedany, Bitcoin i Ethereum wysokie, więc handluję zmiennością. To moje aktualizacje rynkowe. Subskrybuj, daj łapkę w górę. Mówiłem wam, że was kocham. Miłego dnia. Jeśli zarabiasz dzięki mnie, promuj antywojenne i pokojowe przesłania. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do jutra.